Jest środa, 26 listopada 2008 roku. Przejazd remontowanym odcinkiem drogi krajowej nr 7 między Białobrzegami a Grójcem. Fragment przebudowywany do standardu drogi ekspresowej S7. Pierwszy odcinek, połączenie, przygotowywane połączenie z obwodnicą Białobrzegów. Wygląda, że lada dzień ten łącznik będzie oddany. Miejscowość Kolonia Promna. Budowa kładki dla pieszych. Powstaje sporo takiej infrastruktury typu wiadukty, kładki, przepusty. Budowane są drogi odbarczające, tak jak widać po prawej stronie. Przekładana infrastruktura. I tutaj przejazd na nową nitkę oddaną do użytku kilka tygodni temu. Po prawej stronie remontowana, modernizowana stara nitka. Zdejmowana jest nawierzchnia i na większości praktycznie rozbierana, droga jest rozbierana do podstaw i budowana od nowa. Jeden z wiaduktów drogowych.
Jedziemy nitką zachodnią. Tak jak wspomniałem, nowo wybudowaną. Po lewej stronie widać drogę odbarczającą, która idzie wzdłuż trasy, a po prawej stronie pracę przy budowie nowej nitki. Zmieniany jest profil drogi. Zbyt ostre pagórki wyniesienia są spłaszczane. Dzięki temu w przyszłości będzie większa widoczność. Tutaj spory węzeł drogowy przy skrzyżowaniu na Goszczyn. Wiadukt praktycznie już gotowy.